Klaudia Kroczek z nami. Dzień dobry pani.
Dzień dobry.
Jaki to dzień będzie? Bo tak, na razie jest jeszcze ciepło, ale jeśli patrzymy sobie na kolejne dni, to chyba będziemy tęsknili za tym, co było.
To będzie przełomowy dzień, zdecydowanie, bo mamy połowę miesiąca.
Przełomowy dzień. Sobota, 15.
<laughs> No, pod względem pogody na pewno przełomowy.
No.
Pierwsza część listopada zapisała się jako ciepła. O 3-4 stopnie temperatura była średnia wyższa od normy wieloletniej.
Nie zdarzało się tam 15, 16, 17 stopni, nawet to
Natomiast już od wczoraj on był.
na biało się ubrała i myślę, że śnieg przywoła. <laughs>
Ale to trzeba jakoś próbować. <laughs>
Dobra, to zaklinajmy w takim razie rzeczywistość i niech ten śnieg nam spadnie.
Tak. Opadów.
No to co złego? No to dobrze też gdzieś.
<laughs> Ja dyplomatycznie wszystko to rozwiążę. Dzień dobry, Klaudia Kroczek, zapraszam na szczegóły prognozy pogody. Sprawdźmy, co się dzieje w tym momencie, ale już od razu mogę Państwu powiedzieć, że sytuacja za bardzo do końca dnia się nie zmieni. Na północy mamy sporo chmur, miejscami na Podlasiu, w Warszawie, na ziemi łódzkiej, w Wielkopolsce czy na krańcach zachodnich pada deszcz i mniej więcej taki układ chmur pozostanie z nami do końca dnia. Na południu chmur jest najmniej, no ale też niższa temperatura. W Zakopanem tylko 2 stopnie, ale w Rzeszowie na przykład 7. W Kołobrzegu też 7, w centrum Polski około 6. Ciśnienie 1001 hektopaskali, w tym momencie wiatr słaby i umiarkowany. Dzisiaj po południu padać będzie praktycznie w tych samych miejscach co teraz. Lokalnie będą pojawiać się przejaśnienia, rozpogodzenia, przerwy w opadach. Wiatr będzie słaby, a na termometrach w tym najcieplejszym momencie dnia zobaczymy od 4 do nawet 11-12 stopni, ale już widać, że powoli temperatura nam się obniża, począwszy od Polski południowej, a w kolejnych dniach chłodne powietrze będzie nam się rozlewać, można by powiedzieć, po Polsce centralnej też i południowej. Ale jeszcze niedziela i poniedziałek, zanim to chłodne powietrze dotrze nad krańce południowe, bo w niedzielę od 3 do 12 stopni, w poniedziałek od 5 do 11, ale uwaga, będą to deszczowe dni. No i mamy już wtorek, środa, czwartek, gdzie chłodne powietrze dotrze też nad krańce południowe. Spodziewajmy się opadów i to lokalnie przy tak niskiej temperaturze, która wyniesie w ciągu dnia 2-3 stopnie, opady deszczu ze śniegiem. Takie w środę na południowym wschodzie i w czwartek na północnym wschodzie. Wzrośnie delikatnie ciśnienie, no ale spadnie temperatura. Więcej szczegółów w aplikacji Pogoda Interia. Do zobaczenia.